Doświadczenie, marzec 68. Jutrzenka moich politycznych wrażeń, beztroska wiosna życia, 11. Rok 68, miesiąc marzec, przy placu Unii, prawie centrum miasta. Widziałem z okna kuchni dom Riviera, skarpę, ogródek, szkołę i boisko. Mój zabaw teren zajmowany teraz przez tłum ruchomy. Wszystko było blisko. Przyleciał po mnie mój kolega Jujo. Idziemy patrzeć, rozkazał, ty ciapo. Wiesz, co się dzieje? Studenci demonstrują. Gestapo! Brzmiało zza okien. Gestapo. Pobiegliśmy wpierw na ulicę Polną, gdzie grał gwarkot drukarni życia Warszawy. Przejść przez ulicę nie było nam wolno, kolumna wozów ZOMO, garść ciekawych. Stały z niebieskiej blachy ciężarówki, paru gliniarzy ze znudzoną miną wzdłuż Polnej lśniły czarnych butów skówki i usłyszałem czyjś szept golędzinów. Było tak cicho i nic się nie działo, żeśmy pobiegli bez namysłu dalej. Szczeniakom wrażeń przecież zawsze mało, zwłaszcza że lęku nie czuliśmy wcale. A pod Rivierą, gdzie róg Waryńskiego, latały w słońcu deski i kamienie. Walka uliczna wrzała na całego, krzyk był i gwizdy, krew i podniecenie. W poprzek ulicy autobus czerwony leżał jak mamut, a za nim studenci wołali wolność i na wszystkie strony szła wieść niezdrowa, że się coś tu święci. Z daleka ludzie cisi, przestraszeni, patrzyli, jak się patrzy na ognisko, z tą fascynacją, szaleństwem płomieni, do których lepiej nie podchodzić blisko. A potem mama Juja nas zabrała, ciągnąc do domu za rozgrzane uszy. Nie wiecie, łkała, co ja przeżywałam, a nam pytania krążyły po duszy.